Jesteśmy w Czechach, przy miejscowości Gościce. Cześć. Borówkowa Góra siedem i pół kilometra. Jedziemy tutaj, nie, wie, nie wiemy gdzie wyjedziemy, ale plan był tutaj, w tym miejscu skręcimy i jedziemy do góry.
To fajny dom.
Borówkowa, Borówkowa Góra siedem i pół kilometra.
No.
Wszystko po niemiecku, nie?
No.
Kościół Jana Nepomucena.
Dziadek.
O, motorem też nie wolno.
No to motorem znowu.
No, pięknie.
Tu my stawali, że no szło.
Ciekawe, czy będą jakieś oznaczenia, czy nie?
Już tam było, Patryk. Ta droga potem w przód przechodziła.
No i żółty w lewo jest jakiś, nie?
No. Nie ma jak nie trafnąć tu?
A tu są jakieś znaki, zobaczymy, co mówią. Ta, Borówkowa Góra pięć kilometrów, to pieszy szlak.
A tędy tu?
Nie ma nic. Dobra, jedziemy dalej, zobaczymy, gdzie wyjedziemy.
A jak jedziemy?
Nie, droga, nie?
Dla spragnionych.
No.
Pełna kultura, nie?
Ta źródełko, kubeczki do skorzystania.
Jaskinia mała.
No.
Wow, jestem pod wrażeniem.
No, wspinamy się dalej.
Tak.
Jesteśmy na wysokości sześćset dziesięć metrów nad poziomem morza.
Brawo.
O, borówki. Ale owoców? Nie, są.
Są borówki?
Są, no.
No to dalej będziecie.
Ale takie pojedyncze.
Bo to obrane. Ty, ale są.
No, są, są, no, są. Ale asfaltu trzymamy, nie?
I co? Tam jest tak.
Tam jest w dół.
Aha.
Ale w dół.
No. To co pisane?
Tu mamy coś, tabliczkę.
O.
Tam jest na białą wodę, nie? Nie, pod, nie wiem, pod białą skałą kilometr. Jawornik dwanaście kilometrów w prawo. Horni, Hostice, to tamtąd zaczynaliśmy, nie? pięć i pół kilometra.
No, no. To jest pięć i pół kilometra, to do przystanku, nie?
No, cyklostrada.
Ale tam jest słabo.
Borówkowa Góra, dwa i pół kilometra jeszcze. Cyklostrada jest, sześć dwa dwa dwa. I trzymamy, trzymamy żółt, zielonego.
Ja, to fajne szlaki są te.
Niebieskie na Jawornik leci.
Ale jasnego to.
No. Jest czerwony jeszcze. Dobra.
I zielony mam tu.
Zielony, no. Byliśmy z asfaltu.
Jeszcze tylko dwa i pół kilometra pokazywało, nie?
Tylko?
No tylko. No chyba ta obwódka, co jest, widzisz, żółta, a w zielone, to właśnie te żółte obwódki to są chyba te cyklostrady zaznaczone tutaj.
No.
A kolor szlaku to zielony.
Co tam grzyby rosną?
Ale zimno.
Zimno, nie?
No. siedemset sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem. dwadzieścia osiem kilometrów.
No.
Od domu Przebyszyn sześćset sześć.
Ładnie. Mało.
Mało, no. Ale dzwonki są.
Na Orłowcu chyba mało będzie.
Na złotej.
Złoty, no. Wow, plantacja.
O, fajne. Jeden inny, biały.
No. A to się nazywa Alpinos, tak?
Fajnie, co?
O. Fajnie.
Tak z przypadku żeśmy zdobyli Borówkową Górę.
No.
Fajnie.
I skąd?
Co? Borówkowa, dziewięćset metrów nad poziomem morza. Jest dwie godziny do rozdroża zamkowego. Tam gdzie się zaczyna zjazd pętli Trojak.
Jo, jo, tak upij, upij. Upij.
Mam plan. Zielonym dwie godziny. Jesteśmy na rozdrożu zamkowym. Tam gdzieś zaczyna pętla Trojak zjazd. Dwie godziny pieszo, to rowerem szybko.
Tak?
Tam zielonego chcę trzymać.
A jeszcze raz. Który?
Wejdziemy na góry. Ale wiatr szumi. I jesteśmy. O, jak fajnie. Nie ma dzisiaj <clears throat> przejrzystości fajnej, ale nie jest najgorzej. O, jakiś kolarz tam je sneakersa po podjeździe. Nawet tam nie pomacha. Garmin wskazuje dziewięćset cztery metry nad poziomem morza. No to by się zgadzało. Idzie deszcz. Ciekawe, czy nas pogoni.
Co ty nagrywał to widać?